Pokażę Wam dzisiaj mały retencyjny krajobraz, który widzieliście już w jednym z poprzednich filmów o eksploracji rzeki Gilówki. Pokażę Wam więc tą bobrową kaskadę. Niesamowitą, naprawdę. Mówiłem wtedy, że miejsce nadaje się na rezerwat i po paru wizytach tutaj jestem przekonany, że należy objąć ochroną tą kaskadę wraz z przyległym lasem, bo jest naprawdę pięknie. Chodźcie więc ze mną, ale zanim tam pójdziemy, mówię o retencji, a zaczynam z nadrowu melioracyjnego. Gdzież indziej zacząć film o retencji, jak nie w rowie melioracyjnym. Tym rowem, jak widzicie, płynie raczej minimalna ilość wody, choć ostatnie dni były raczej deszczowe i można powiedzieć, że w terenie jest raczej mokro. Jesteśmy teraz w miejscu, w którym rów dociera do naturalnego początku doliny. Być może do niszy źródliskowej, która tutaj kiedyś była. W każdym razie teraz jest to zasilane tym rowem, można powiedzieć. I pójdziemy sobie wzdłuż tej małej dolinki. Jak widzicie, przepływ wody jest tutaj bardzo, bardzo niewielki, a niżej będzie jej całkiem sporo. Miejscami można odnieść wrażenie, że w ogóle nic tutaj nie płynie. Przepływ odbywa się pod grubą warstwą liści. Woda trochę stoi, trochę płynie, a dolinka powoli nabiera kształtu, rozszerza się. Parędziesiąt metrów niżej dolinka nabrała już kształtu. Jak widzicie, wody też jest sporo więcej. Widać też ślady działalności bobrów. To, że wody mamy tutaj coraz więcej, wynika oczywiście z tego, że powiększa się z każdym krokiem w dół zlewnia tego cieku, ale też pojawiają się pierwsze inżynieryjne, bobrowe pomysły. Na przykład taka malutka tamka. Naprawdę bardzo mała, ale jak widzicie, trochę wody już przed nią stoi. Wchodzimy w ols, czy też łęg olszowy. Odzywa się dzięcioł duży.
Tutaj bobry mają niezłą wyżerkę. Widać, że ktoś próbuje zabezpieczyć dom. Nie wiem, czy nie za późno. No i patrzcie, co jest przed nami. Bardzo nietypowy bobrowy stawik. Tędy bobry łażą na wyżerkę. Normalne bobrowe autostrady. Stawik ten jest nietypowy z paru względów. Na przykład to. Ja takie coś widziałem tylko tutaj. Nie wiem, czy to są norożeremia i to są jakieś pozapychane otwory, nory. No wygląda to na bobrzą robotę. Niewątpliwie. Tutaj zatrzymują troszeczkę wody, ale to chyba nie ma szans się ostać. Kolejna taka kupka gałęzi. Ale to, co jest dla mnie w tym miejscu najciekawsze, to to, w jaki sposób bobry wykorzystały coś, co lata temu stworzył człowiek. Jak widzicie, idę po grobli, która jest w pewnym momencie przerwana i jest tutaj bobrowa tama, która uzupełnia groblę. Wcześniej zapewne był tutaj przepust. Prawdopodobnie istniały tutaj kiedyś dawno temu stawy, być może stawy rybne, które retencjonowały wodę w tej dolince, a teraz w ich miejsce mamy kaskadę bobrowych tam, niekiedy całkiem wysokich. Ta tama jest niezwykle ciekawa, bo ma przed sobą taką mini tamkę, to coś jak Solina i Myczkowce. Pod dużą tamą mamy taki zbiorniczek wyrównawczy i dopiero woda płynie dalej. Musicie przyznać, że bardzo sprytnie wymyślone.
No tutaj było nieźle jedzone. Bobrów ci u nas dostatek. Miejsce jest naprawdę przepiękne i z takiego małego ciurka, jak widzieliście wyżej, patrzcie, ile wody jest retencjonowane. Tutaj grobla plus tama, którą pokazywałem już w styczniu. A im niżej jesteśmy w dolinie, tym piękniej, więcej wody. Niestety są też śmieci jak wszędzie, ale nie jakoś bardzo dużo. Tutaj łan żywca gruczołowatego. W zimie obiecałem, że wrócę tutaj na wiosnę, żeby pokazać wam, jak wygląda to miejsce. Spodziewałem się, że będzie pełne życia i tak faktycznie jest. Mam dzisiaj ze sobą teleobiektyw, siatkę maskującą i statyw. I w niższej partii tej dolinki, przy jakimś bobrowym rozlewisku, planuję trochę pod siatką posiedzieć. Może uda się nagrać jakieś ptaki lub bobry. Ale patrzcie, jak tutaj pięknie. Śledziennica na pniu olszy. Wlazłem w całkiem grząskie bagno. Wszystko się trzęsie, no takie torfowisko, w sumie trochę młaka. Tam przecież ta woda nie bierze się z bobrowych tam, tylko jednak ze zbocza. Tutaj bardzo płytko są iły krakowieckie, nieprzepuszczalne dla wody, bardzo trudno przepuszczalne, więc po powierzchni spływa i się gromadzi. Śpiewa strzyżyk.
To jest naprawdę wspaniałe, jak bobry wykorzystują każdą okazję. Tam groble, zresztą groble wykorzystują też jeszcze poniżej, po dawnych stawach. A tutaj na przykład zwaloną olszę. Wystarczyło dobudować taki fragmencik tamy i już woda jest spiętrzona. Chociaż tutaj coś dołem pod pniem przecieka. Te tamy muszą tutaj istnieć już sporo czasu. Widać materiał, który osadził się pomiędzy nimi. Więc dolina zamiast erodować wgłębnie, to agraduje. Czyli poziom wody wraz z poziomem dna doliny podnosi się. A tamta olsza z dziuplą walnęła całkiem niedawno. Tama jest fartem chyba nienaruszona. Kawałeczek dosłownie od niej. Oho. Niezwykle ciekawy jest też las, położony w sumie nawet na tej samej działce, co całe to mokradło. Między innymi ze względu na przepiękne sosny, które tutaj są. Tu parę drzew wyciętych na skraju, ale dalej jest już dziko i jest tam dalsza część retencyjnego krajobrazu. Są w tym lesie takie mikrotorfowiska. Jakimś cudem taki fragmencik lasu się ostał. O, tutaj mamy torfowce sfagnum. Tutaj takie niskie tamy z kolei. Już naprawione od czasu, kiedy tutaj byłem w zimie przez bobry. Bo wtedy przynajmniej jedna z nich była przerwana i nie trzymała wody. Ale jak widać, cały czas bobry tutaj urzędują. No i wody jest bardzo dużo. Bobrzą ścieżką schodzimy w dół do ostatnich tam.
Wody płynie tutaj już sporo, sporo więcej niż tym rowem na górze. Między innymi dlatego, że bobrowe tamy pozwoliły zgromadzić wodę, kiedy było jej naprawdę dużo przy roztopach, po jakichś ulewach. No i będą tą wodę tak powoli oddawać. A tutaj mnich dawnego stawu, zalepiony pięknie przez bobry, tak żeby już wody nie spuszczał. No więc ja sobie tutaj powoli znikam. Może jakiś dzięcioł nisko siądzie albo strzyżyk. Zawsze to w takim pięknym miejscu miło poobserwować życie. Tu mam siatę maskującą. Aparacik do takich zadań. No i zobaczymy. Miejsce takie jak to naprawdę, naprawdę no jest dla mnie czymś niesamowitym, bo widać tutaj wcześniejsze ludzkie przekształcenia, że były tutaj te stawy, ale dzięki bobrom zestarzało się to z klasą. No i teraz jest piękne, pełne życia rozlewiska, w zasadzie cały system bobrowych rozlewisk. Okej. Tutaj przede mną tama bobrowa, więc perspektywa do zdjęć nie najgorsza. No i wystarczy schować się pod taką siateczką, żeby ptaki były zmylone. Nie widziały już zagrożenia. Jak nie będę się bardzo ruszał pod tą siatką, to zwierzęta generalnie nie będą kumały, że jestem człowiekiem i że stanowię niebezpieczeństwo. No, chociaż ja akurat dla nich żadnego niebezpieczeństwa tak czy siak nie stanowię.
Są tutaj też samotniki, parka. Więc może samotnik by siadł akurat. Ale pewnie jak zwykle nie siądzie nic, bo tak to w fotografii przyrodniczej najczęściej się dzieje. No więc do zobaczenia w następnym odcinku. Chyba że coś mi się uda nagrać, to może jeszcze coś o tym opowiem.